Uuu. Wow, ale jestem. Uuu. Ale całuska, czułko. Dobra, ogólnie w skrócie, w dużym skrócie, w dużym skrócie. Po pierwsze, zepsuł mi się komputer. To jest jedno. Po drugie, musiałem znaleźć sobie inną pracę.
Co pan robi dzisiaj po 23?
Po trzecie, o właśnie, tak mi trzyma, nie miałem za bardzo czasu, bo chodzę na siłownię. Chodzę na siłownię, próbuję ogarnąć życie swoje. Praca, siłownia, muszę wszystko dopiąć, tak, bla, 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 jakieś tam jeszcze inne rzeczy. Ale ogólnie, jeżeli chcecie, to robię content siłowniowy też na Instagramie. Więc jeżeli chcecie, to na Instagramie jest tutaj Instagram i możecie dać followka, nie?
Wow, ale super rzeczy dostaliśmy.
Skar, ej, no jesteś rozjebany, kurwa.
Powalony, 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 jebany debil, kurwa, cwel pierdolony.
Zarąbiście. No, ty, typ na mnie poleciał właśnie.
6, 7. To nasz.
Jakimś cudem nagle typ na mnie się zjawił. O co chodzi? Widzisz, ściana się stawia tutaj. Mimo tego, że ja zrobiłem takie coś, to się ustawia tu. Deku? Ale debil, ty. Dobra, ale mi się nie chce tutaj myśleć. Jakby spoko, nie? Zabójczy zakład. O chłopie, tam to jest morderstwo. Rzeźnia tam jest teraz w tym momencie. Zajebiście, kurwa. Nie wiem, co się dzieje przez jebany. Dobra, <laughs> nie chce mi się. Nie no, rozjebie coś. Nie no, nie mogę przecież, kurwa, no nie mogę zatrzymać jebanej ściany. Aha, i w ogóle jest jeszcze ten nowy Batman w sklepie. Postaram się go sobie kupić tu. Jest ten, na przyszłości, Batman Beyond.
Get a job, Nick.
Tak jak Batman normalnie, pa, z jednego miejsca na drugie lecę, od razu. O, mocny jest. Szybko zdążył to zatuszować, skubany. Kai Cenat jakiś. Pa, drugi jest, nie? Nie wiem, idź do domu. Nie no, nie mogę ruszyć się przez te jebane. Wyposażam go aktualnie. No oczywiście to też musimy wyposażyć jak najbardziej. I teraz z nim robię wina.
Jesteś chory, chłopie. Mikołajek. Normalnie, chłopie. No nie. Celuję prosto w ryj, nie? Ty, ile on ma życia? A, okej. Jest niezniszczalny, to jest ten cały Joker chyba. Ja. Tutaj. O, no. O ty! Dobra, widziałem co. O! To ci nowość. Nie postawiałem się podłoga. Faktycznie nowość w moim przypadku, nie? No i ta jest chyba lotnia lepsza trochę odrobinkę, nie? Znowu ten jebany kurwa pistolet, no nie wytrzymam z nim, no. No pistoletem mi zbił całego kawa. Zajebiście, kurwa. Nie mam pompy. A już dziecior kurwa jest jakimś mistrzem kurwa gry. No, stawiaj to, sfelu. No zajebiście, kurwa. Ja pierdolę, nie mogę. No, znowu klikam ten reset, nie? A ciągle ping rośnie, zobacz, jak ping rośnie. Ha? I znowu to samo się dzieje, no przecież chłopie, no nie wiem. Nie chce mi się, po prostu mi się nie chce. O. O, drzewko. Dobrze, dobrze. Ten sam problem miałem, ten sam problem. Kon. No, dobra, posiadanie może snajpy na trójce nie jest najlepszym wyborem. Hop na drugą bitwę już idzie, ledwo z pierwszą skończyła, już idzie na drugą. No przecież to się... Dobra, mam pomysł, nie? Może trzeba zrobić locked in. What the fuck? Jakim cudem, kurwa, ja dostaję takie bomby? Ja pierdolę, nie mogę tego. Ja wiem, to jest bot, ale... Dobra! Pierdolę, nie chce mi się, nie. To byłeś to jest wcześniej, nie? Ten taki mocny kozak. Ten taki mocny. Czego nienawidzę w tych ludziach, że oni dosłownie stoją, dopóki ty ich nie zlejzerujesz do 20 HP i oni i tak siak nie uciekną ci, pomimo posiadania 20 HP, oni i tak siak tam stoją i próbują coś tam walczyć. Jakby, nie wiem, jeszcze chłop mnie trafił wiele więcej razy niż raz, nie? Czyli okej, ale chłop mnie nie trafił praktycznie w ogóle. I on stoi, nie? Mnie to tak denerwuje. Nie no, Miku, co jest? Czemu ty mi boksujesz? Ty, nie dostała. Znaczy dostała, ale za mało.
To, dobra, to nie był hit. Dobra, u mnie tak siadło, nie? Tak jak mówiłem, wjazd Batmana na rejon. Pół. Oj. Dobra. Dobra, dobra. Nie no, fajny ten skin Batmana jest, ale czegoś mi tutaj brakuje. Stary, czegoś mi tak brakuje. Tylko nie potrafię powiedzieć czego, nie? O kurde, one dają tyle metalu? What the fuck? No jest git. No i widzisz psie. No i zobacz. Ej, ile on ma? Ile on ma życia? Ja się biję mając 8 maców, jestem jakiś chory, nie? Przysięgam. Ale jestem najlepszy. Aha. Aha. To znowu. Nie dość, że się nie pompuje, to jeszcze jakiś problem jest, ty. Jules. Patrz jaki cwel, kurwa. Jebać cię, kurwa. Chyba wiem, kim muszę zagrać. Ja pier...